Dzień dobry, dzień dobry, który tutaj z widzów do spowiedzi, to zapraszam do Truckera Pakera. No, siemaneczko, siemaneczko ogólnie. A my żonką, zobaczcie, jak dzisiaj żonka ładnie wygląda. Żona, szalejesz mnie tutaj ostatnio, no. No, jedziemy, moi drodzy, na takie spotkanko do Warszawy. Czyli pomalutku, pomalutku. O, idziemy po swoje. A ty, Pitbull, pilnuj, wiesz, o co chodzi, no nie? Ten tego, no. No i pomalutku sobie właśnie pędzimy i będzie fajnie. A jeszcze córeczkę zabieramy, zawozimy na hokej, bo teściowa dzisiaj pilnuje te dwie malutkie, a my pędzimy się troszeczkę odprężyć do Warszawy.
Na czym?
Ej, mała, gotowa jesteś na hokej?
No.
I zgrzewkę wody wzięłaś ze sobą?
No.
Rozumiecie, to idzie na 1,5 godziny treningu i zgrzewkę wody wzięła ze sobą, no. Kurde, i sama wszystko wypije.
Wzięłaś wodę?
<laughs> I co, Bąbelku, jedziemy?
No.
<laughs> Jedziemy. Ej, Bąbelku, a tak bym ci szczerze powiedział, żeby my go bzyknęli, co?
No to dawaj.
Bzykniemy go? Dobra, uważaj. Uważajcie, bzykamy go. Ej, zakonnica! Ale jaja! Ale mnie się trafiła. <laughs> Nie no, żartujemy, wiecie. Tak to z zakonnicy można sobie jaja robić, ale no nie wiedziałem, że to zakonnica. Do kościółka pierwszej spowiedzi, no. Tak to wygląda. My sobie pędzimy. Jeszcze mamy do przejechania 100 km. 100 km i widzimy się w Warszawie, moi drodzy, w Warszawie. <laughs> Będzie grubo. A kto tam będzie? No to zobaczycie sobie tam. Dokładnie nie wiem, kto będzie. Wzięliśmy GoPro, bo też mała kamerka, wiecie jak jest, no nie jest tą dużo, to nie będziemy w aucie szaleć. No, dlatego z GoPro polecimy. Mam nadzieję, że też lipy nie będzie.
To masz zamiar szaleć?
Tylko z tobą, tylko z tobą.
W aucie?
Ale wiesz, Bąbel, jak wracamy, no to później wjeżdżamy w taką leśną dróżkę, jak to za młodych lat było. <laughs> No i tak teraz żonką sobie wędrujemy przy Wiśle. <laughs> Tak to właśnie wygląda, lecimy, bo ogólnie jesteśmy lekko spóźnieni, bo nie było gdzie auto zaparkować. Ja to myślałem, że sobie podjadę po tą restaurację elegancko, tam zaparkuję, a tu ciort, to jest przy Wiśle, nie ma możliwości. A wiecie, ja to kurde z małego miasteczka mi się trochę pogubiłem, gdzie tu zaparkować. Słuchajcie, ciężarówkę wiedziałbym, gdzie zaparkować, ale jeśli chodzi o osobówkę, gdzie ją tu wcisnąć, nie miałem pojęcia, ale tam zatrzymałem się, tam się gościa, gdzie to można zaparkować, żeby jak najbliżej było. No i dobrze się mam tylko kilometr, więc taki lekki spacerek, no nie? No, lekki spacerek sobie pędzimy, zaraz będziemy. No, a co to się będzie działo, to zaraz zobaczymy. No i tutaj dzisiaj spędzamy z żonką wieczorek. <laughs> Coś tam mamy z przodu. Coś tu się dzieje. O, jest Elit. O, tak to wygląda. To co, żonko, wchodzimy, tak? Bąbelko, jak się czujesz na statku?
Dobrze.
Dobrze?
O, samolot leci.
Gdzie?
Tam.
On the run from my given disaster. Speed away from the holy.
Bąbel?
Są osiągnięcia medialne, etc. Natomiast to, co robi się na żywo. I iluzja to moja pasja, którą uwielbiam dzielić się na żywo. Dlatego jak widzicie, w tej tutaj skromnej małej walizce zabrałem kilka magicznych rekwizytów. Między innymi, moi drodzy, mam ze sobą taką Kryształową kulę, z którą poza klasycznymi iluzjami pokażę Wam również tak zwaną żonglerkę kontaktową. Mam też rekwizyt, który na pewno kojarzycie. Kostka Rubika. Ręka do góry, kto kiedykolwiek układał kostkę Rubika. Komu się udało? Słuchajcie, przedmioty, z którymi dzisiaj przygotowałem dla Was sztuczki, będziemy podpisywać. Chcę, żebyście wiedzieli, że drugich takich kart na przykład nie ma w tej talii. Świetnie, Krystian, zamknij mazak, ja pokażę publiczności. Zobaczcie. Aspik podpisany przez Krystiana. Ten podpis się nie zmazuje. Kartę umieszczę w środku. Krystian, pewnym ruchem popchnij do środka. Idealnie. Zobaczcie, z tego miejsca na samą górę. Nie wymagam brawa, ale byłoby miło. Krystian, obserwuj uważnie kartę, którą podpisałeś. Jest to Aspik. Zobaczcie, ja przełożę. Obserwujesz ją? <laughs> Zobaczcie, na górze mamy z kolei też asa, jednak jest to as trefl bez podpisu Krystiana. Na dole as kier. Macie szczęście do wysokich kart. Będzie magiczny wieczór. DJ-a pana... A właśnie, zniknął. <laughs> Zobaczcie, jedna karta z samego środka. Dzięki. Ta pani jest podstawiona, ale dzięki za ten głos. <laughs> To dajcie brawo dla pana. <laughs> To jest szklanka już. No dobra, to nieważne. Poczekajcie, zróbmy tak, zostań ze mną. Bo zobacz, jeśli ja przejdę i też sprawdzisz kulę, sprawdź proszę ją. Czy tutaj nie ma sznurków, magnesów? Tą kulę jeszcze tylko trzeba dokładnie tak wypolerować. O, to twoja poszetka. <laughs> Proszę bardzo. Dlatego zobaczcie, jeżeli ja patrzę przez pryzmat tej kuli, widzę tutaj naprawdę ekipę uśmiechniętych osób nastawionych dzisiaj na świetną imprezę i to na pewno mogę wam wywróżyć, ale to, co chcę wam również pokazać, to część finałowej przepowiedni.
Grupa tancerze.pl.
Żonko, jak taka impreza ci się podoba? Bo mi bardzo.
Ale jeszcze wcześniej będzie po machaniu palec, palec. Możemy się umówić, że pokazujemy na najpiękniejszą kobietę na świecie. Nie no, żartuję, gdzieś tam na was, nie? Pokazujemy palec, palec. Klaśniemy sobie dwa razy. I obracik. Dobra, mamy to? Nie, nie mamy tego, bo nie przyspieszyliście. Ze mną jeszcze raz. Palec, palec. Klaszczymy. Obracik. No i teraz to możemy potańczyć. Go DJ. Na pewno to znacie.
Dobra impreza? No, elegancko. Zmęczona jesteś?
Memories just lingers, lingers on. On repeat like it is never gonna stop. I can't help myself from feeling all alone.
Tak żonką sobie spacerujemy po Warszawie. A tam co mamy chyba Starówkę, zamek, sprawy tematy. Dokładnie nie wiemy, ale chyba tam to będzie, nie Bąbel?
No.
No, tak, ej, tu chodź, idziemy, patrz Bąbel, tam mamy tam, o, fajne oświetlenie, przez park sobie przejdziemy.
Tak.
Nie wiem, czy to parki, czy nie parki. <laughs> Kuźwa. Widać, że ludzie ze wsi przyjechali, co do Warszawy. <laughs> Ale fajnie było.
Do stolicy.
No, jeśli chodzi o spotkanie z ludźmi, no to był tam Trypson, tak. Chodź, tu przyjdziemy. Był Trypson z żoną.
Franek.
Franek, tak? Z Wyspy Miłości żona mówi.
Tak. Love Island. Czy jakoś tak.
A z Love Lisa, bo nie oglądam, ale bardzo sympatyczny gościu, bardzo fajny.
No i
Tutaj kogo jeszcze mieliśmy?
Kasię Dziurską z Emilianem.
No, Kasia Dziurska z Emilianem, bardzo fajne towarzystwo, bardzo miło się z nimi rozmawiało. Emilian to jest taki <laughs> mega gościu, taki fajny ziomek.
Taki wyluzowany.
No, mega wyluzowany i do rozmowy do tego, kurczę. I no, do mnie powiedział Adrian, mega szacunek za to właśnie, za to swoje, za to co robisz, za to, że ćwiczysz. Bardzo, bardzo fajni goście, ten Adam Piwko też był. Nie no, fajni, fajni ludzie, fajne spotkanko. Tutaj pozdrawiamy też szefa całego, <laughs> Elit, Fit Elite.
Też bardzo sympatyczni ludzie razem z żoną.
Oj, mega gościu, no, bardzo sympatyczny gościu.
No i w ogóle wszyscy pracownicy, tak?
W ogóle wszyscy naprawdę pracownicy i tak dalej, całej tej ekipy. Super, super. Od 1 września startujemy z projektem, więc bądźcie czujni, moi drodzy, bo będzie się działo, będzie się działo. A my tymczasem szukamy teraz auta. Gdzie to auto, Bąbel, mamy w końcu?
Tam.
Gdzieś tam jest? Dobra, to szukamy.
No poczekaj, te rowery musimy minąć i...
A, to tam musimy iść, no dobra, to sobie pospacerujemy troszkę jeszcze.
No.
<laughs>
Hej, Bombela, gdzie jest nasze auto? Bo idziemy, idziemy i końca nie widać.
Gdzieś tam, Bąbel.
A gdzieś tam, gdzieś tam, ale gdzie gdzieś tam?
No tam gdzieś.
Tam gdzieś i tyle czasu już idziemy i co?
No. No ale to cardio musimy zrobić, musimy spalić to, co zjedliśmy. Dlatego
Ja jadłam malutko.
najpierw sobie pochodzimy po Warszawie całej, a później znajdziemy auto, Bąbel.
No dobra, chyba.
Musimy z półtorej godziny pochodzić, bo dużo dzisiaj podjadłem, wiesz?
A no to chodź, ja nie muszę.
<laughs> Bąbelku, nie żartuj, zaraz gdzieś będzie, ale gdzie to jeszcze nie wiem. Pochodzimy sobie. Bo dawno w Warszawie nie byłem.
To przyjedź w tygodniu.
<laughs> Bąbel. Jest w końcu, widzisz? A ty szybko idziesz, kurde, poczekaj trochę, no.
Cardio, cardio!
No ale już chyba po kardio, już minęło ten czas. Dobra, Florencja stoi.
Dobra, na kopcie.
Dokupcie uważać? Dobra. I możemy startować, Bąbel.
Odpalaj.
Jak widzicie, moi drodzy, nie ma lekko, jak się ma rodzinkę i dzieci. No nie, żabciu? <laughs> Tatuś jest lekarzem? Chodź, tatuś cię zbada, chodź. No, tatuś się zbada, no chodź, tatuś cię zbada. Widzicie, tatuś już od godziny 7 rano. O, serduszko mocno bije. Chyba trenujesz, co? No, widzicie, przyjechaliśmy o której po drugiej. O trzeciej poszliśmy spać, a godzina 7 rano, a tatuś jest lekarzem. No nie, tatuś jest lekarzem. Dobrze. Teraz co się bawimy jeszcze? Co się teraz bawimy? Jest kamerka.
No tak to właśnie wygląda. Średnia córeczka i najstarsza już się pomału budzą. Żonka jeszcze śpi, a tato jest lekarzem, jak coś, no. Gdyby któryś tam chciał, wczoraj byłem księdzem, dzisiaj jestem lekarzem. Widzicie, jak się zmienia wszystko? Kurczę, zrobiliście fajnie. <laughs> Teraz córeczka też jest lekarzem, prawda? Jesteś też lekarzem? Panią doktor, tak?
Rozczochrana i ogarnięta dzisiaj.
Jak ci się podoba na imprezie? Opowiadaj.
Było subcio, fajni ludzie, klimacik ekstra.
Mhm.
Wzięliśmy udział w konkursie z życzeniami, dostaliśmy się no, do finału, ale nie udało nam się wygrać, ale chłopak zasłużenie wygrał, bo super.
A czyli do finału. <laughs> No. Zasłużenie, bo naprawdę bardzo fajnie tam, bo to było ciekawe, że trzeba dobry wierszyk, taki bardzo kreatywny, a ci życzenia napisać na pierwsze urodziny Fidelite i powiem wam szczerze, że żonka spisała się na medal, ale no ten, co wygrał, no rozwalił system, po prostu rozwalił system i zasłużenie, a nagroda była 3 dni w góry, prawda?
Życzenia na pierwsze urodziny Fidelite. Tak, no do Szklarskiej Poręby pobyt.
Na full wypasie.
Ze śniadankiem, z obiadkiem, ze wszystkim.
Dokładnie, no. Tak to wyglądało. Jak widzicie, moi drodzy, warto w życiu dążyć.
O.
Oj, przepraszam, no wiesz, no to ja to zawsze, wiesz, muszę tymi łapami pomachać, bo ja cały czas w treningu, kotku, muszę być, cały czas w treningu muszę być, no.
No to
Cały czas forma się musi robić, no nie na przy bajerze.
nie.
<laughs> No to słuchajcie, moi drodzy, właśnie o to chodzi, żeby w życiu mieć cele, dążyć do nich. I później spotykamy takich fajnych ludzi, na przykład jak my wczoraj spotkaliśmy Kasię Dziurską i wszystkich, co tam byli, naprawdę bardzo w porządku ludzie i stopniowo i również z wami mamy fajny kontakt, dlatego stopniowo, stopniowo warto mieć cele w życiu, warto do nich dążyć i małymi kroczkami pozytywnie cały czas iść do przodu. Jeśli taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach. A ja, moi drodzy, wam bardzo dziękuję, bo już wbiło ponad 60 tysięcy subskrybentów, więc idziemy dalej, pozytywniej do przodu. Cio? Co mówisz?